Hej! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokemon Emerald wędrując przez Hoenn. W odcinku pod tytułem Pierwsza połowa. <laughs> Nie, nie, nie będzie tutaj chodziło o żaden mecz, tylko będzie tutaj chodziło o Pokédex, bo w tym odcinku, no już właściwie w poprzednim, skończyliśmy pierwszą połowę Pokédexu i teraz zaczniemy drugą połowę Pokédexu wypełniać. A więc, co tu zresztą będę dużo mówił. Zaczynajmy odcinek. Ostatnio zakończyliśmy grę w miejscu zwanym Trainer Hill. Tak, w którym przeszliśmy w poprzednim odcinku jedno z jego wyzwań. Ale w tym odcinku będziemy dalej kontynuować naszą wyprawę przez Hoenn w poszukiwaniu nowych Pokemonów, których jeszcze nie mam. I dzwonił tutaj Jeffrey i mówi nam o swoim Dustoxie i... dobra. No tak, w każdym razie chodźmy dalej. Albo jeszcze nie, bo muszę wziąć do mojej drużyny Linoona jakiegoś słabszego Pokemona, żeby mógł osłabić Pokemony żyjące właśnie na tutejszych ścieżkach. Więc musimy się jeszcze dookoła lepiej przygotować. Dobra, wezmę może mojego Celebigo, bo miałem go w poprzednim odcinku. Yy, nie. Ninetalesa sobie zostawię, wywalę Magnetona i za niego wezmę może... Mm, Linoona. Albo Zakrobat. No i okej, teraz możemy ruszać. A więc lecimy przez ścieżkę sto jedenaście i na ścieżkę... <laughs> Znaczy właściwie na tą samą ścieżkę, tylko do miejsc, w których jeszcze nie łapałem nowych Pokemonów. Na początek zaczniemy od Fury Path na ścieżce sto dwunastej. Bo tutaj żyją jeszcze dwa Pokemony, których nie mam. Mam już Numela, mam Torkoala, ale nie mam Koffinga i Grimmera. One właśnie tutaj występują. Zwłaszcza tego drugiego ciężko jest dość znaleźć, ale myślę, że nie będzie tak źle. Więc czy będzie to jeden z nich? Nie. No dobra, szukajmy dalej. I Numel. Jego też już mam, więc cięcie. Ach, szukanie tych Pokemonów naprawdę nie jest takie proste, jakby się wydawało. O, i proszę bardzo, to jest jeden z Pokemonów, które chciałem złapać i jest nim Koffing. Samica na poziomie piętnastym, myślę, że będzie ok, jeżeli użyję na nim Ancient Power. I... Ajajaj, za dużo. Celebi jest za mocny. Nie mam nic słabszego w teamie. No cóż, będę musiał sobie jakoś poradzić, może bez osłabiania przeciwnika. No cóż, szukajmy dalej, może jeszcze jeden Koffing mi wpadnie. O, Grimer. Grimera też właśnie chciałem złapać, więc... jest dobrze. Dobra, Celebi, błagam cię, nie zabij go.
Jest! Uuu, disable. Ale na nic się to nie zda, bo teraz cię złapię. Pokeball do dzieła. Hmm. Uwolnił się. Skubaniec mocny jest. Rzucajmy jeszcze raz. Zatwardziały ten Grimer, nie chce się nam złapać. I... Hmm. Pozostaje mi dalej tylko próbować, no bo nic innego mi nie pozostaje. Nie mogę go ani uśpić, ani nic. No ale w każdym razie się złapał. Mamy Grimera! Więc Grimer jest kolejnym nowym Pokemonem, którego jeszcze nie miałem. Jest to Pokemon szlamowaty. No i tak. Narodził się w zanieczyszczonych... Znaczy z zanieczyszczeń w... wydalonych do morza. Wszystko co ohydne jest jego ulubionym jedzeniem. Eee, żywią się ściekami z fabryk. Hmm. Więc dość ciekawy, toksyczny, trujący Pokemon. No ale został mi tu jeszcze Koffing do złapania. Więc muszę go poszukać i znaleźć takiego, który przetrzyma Ancient Power. O, proszę bardzo, mamy kolejnego nowego Pokemona, jakim jest Machop. Więc jednak Machop występuje na Fury Path. No cóż, więc złapmy go. Ancient Power z pewnością go nie załatwi. Tak, aż za dwa H P uderzył. I złapmy go. Miejmy nadzieję, że się złapie. Aj. Jednak nie. Jak tak dalej pójdzie, skończą się pokebole i będę musiał znowu je kupić. A to nie są tanie rzeczy. No i znowu. Niech to uwolnił się znowu. Może spróbuję go już złapać Great Ballem. Może się prędzej uda. No i się udało.
A więc tak, Machop jest to super mocny Pokémon. I tak. Nieustannie podejmuje się ciężkich treningów, aby opanować wszelkie sztuki walki. Jest tak silny, że potrafi przenosić zawodników, zawodnika sumo na swoich ramionach. Więc wyjątkowo silny Pokémon. No dobra. W każdym razie jeszcze chciałbym złapać tutaj Koffinga. Więc musimy jeszcze troszeczkę poszukać. I cięcie. No niestety, Celebi ma kolejny poziom. Niestety, dlaczego? Dlatego, że się mi wzmocni. Tak, chcę poznać Future Stride, ja go nie chcę tego uczyć, więc... Szukajmy dalej Koffinga. Czy będzie to on? Nie. To może po prostu wytnę poszukiwania, bo mam jeszcze zamiar złapać kilka innych Pokemonów w cięcie. No i znalazłem Koffinga, który mam nadzieję, że przetrwa Ancient Powera. I będę mógł go sobie złapać. Ha, przetrwał! Wow, Poison Gas. O, i teraz mam dylemat, bo on może wybuchnąć albo mnie otruć. Nie wiem, co może zrobić. W każdym razie trzeba go złapać jak najszybciej. Miejmy nadzieję, że się złapie. Jest! Za pierwszym razem! A więc tak, dane o Koffingu zostały dodane do Pokédexu. Jest Pokémon z zatrutym gazem. Czy coś takiego. W każdym razie, kiedy zbliżymy się do Koffinga, możemy zaobserwować przez jego cienką skórę toksycz... e, toksyczne gazy, które wirują w środku. E, wybucha z byle jakiego powodu. Więc wybuchowy, toksyczny Pokémon, kolejny. W tej jaskini żyje jeszcze jeden Pokémon, którego mógłbym sobie złapać, ale niestety nie miałem szczęścia, żeby go spotkać, więc... Mogę go złapać jeszcze w innym miejscu i tam go właśnie złapię. Teraz udamy się do... O, na zakupy, więc... Cięcie. No, kupiłem sobie troszeczkę Pokeboli. Właściwie Ultraboli w Sootopolis i teraz mogę się udać na poszukiwanie kolejnego nowego Pokemona, jakim jest Spoink. Spoinka możemy złapać tylko na... Zaraz, jak to się nazywało to miejsce? No cóż, zaraz tam dojdziemy, więc wszystko się wyjaśni. Tak, wjeżdżamy tam kolejką na górę Chimney. Na pamiątkę tego kupimy sobie Lava Cookie. Zawsze kiedy tu jestem, sobie kupuję. I jesteśmy na...
Eee, Jet Pass? Czy jakoś tak. W każdym razie tutaj żyje Pokémon, którego chciałbym złapać i jest nim Spoink. Ale to nie... No, Numela już mamy, więc cięcie. Tak, no i tutaj żyją już nieco mocniejsze poki, które jest nieco trudniej rozwalić. No, cięcie. Tak, gdzie są te Spoinki? O, matchup. Cięcie. Tak, zerknijmy, czy nasz Linoone może przypadkiem czegoś nie ma. Niestety nie. I szukajmy dalej. Spoinka nie jest tak łatwo znaleźć w tym lesie, ale aż tak trudno niby też nie. Więc dlaczego nie mogę go znaleźć? No dobra, mamy już Spoinka, troszeczkę go szukałem, ale znalazłem i miejmy nadzieję, że Ancient Power go nie zabije. Właściwie jej. Tak, no ale najpierw trzeba przywrócić troszkę P P naszemu Ancient Powerowi. A użyję do tego Leppa Berry, których mam aż dwadzieścia. No dobra. Mm, Psy Up. Jest to chyba kolejny nowy atak, który kopiuje statys-, podnies-, znaczy no, statystyki Pokemonów. No czemu Celebi coś ty zrobił? Aj, cios krytyczny. A nie dokończyłem. Na przykład jeżeli wzmocnimy sobie atak, przeciwnik użyje Psy Up, wtedy mu też wzmocni to atak. Aj, no znowu cięcie. No dobra, mamy już drugiego Spoinka. Poprzedniego przypadkowo zabiłem. Ale miejmy nadzieję, że tego nie zabiję. No. Ledwo żywy, ale żywy, to się liczy. Dobra, łapmy tego Spoinka. Zakupiłem troszeczkę tych Ultra Balli, więc jest czym rzucać. Wiadomo, Ultra Ball też ma większe szanse na złapanie niż Pokeball. Dobra. A więc Spoink jest to Pokémon odbijający się lub podskakujący. I tak. Pokémon, który steruje psychicznymi mocami jak mu się podoba. Nie przestaje podskakiwać nawet kiedy śpi. Uwielbia jeść grzyby, które rosną pod ziemią. Więc całkiem ciekawy Pokémon z perłą na głowie. No dobra, opuśćmy tą ścieżkę i chodźmy w kolejne miejsce, w którym żyją kolejne trzy nowe Pokémony. A tym miejscem jest Pustynia na tej oto ścieżce. Ja mam tutaj jeszcze trzech Pokemonów. Czy będzie to któryś z nich? Ach, bo to ja już mam, więc cięcie. Szukajmy, szukajmy dalej. I oto pierwszy z nich, a jest nim Trapinch. Trapinch jest to Pokemon z wielką paszczą, który... Właściwie trudno powiedzieć, co to za Pokemon, ale w każdym razie bardzo ma... Bardzo fajną ma przemianę. Wybrawę. Później ewoluuje w silnego Pokemona smoka Flygona. I ogólnie jest niezły. Znaczy sam Trapinch właściwie jest dość słaby, ale właśnie kiedy się przemieni, jest dobry, więc warto go mieć. Dlatego łapmy go! No i się złapał nam za pierwszym razem na połówce H P. No może prawie połówce. W każdym razie tak, Trapinch jest to... O, defeat. Dobra, powiedzmy, że pomijmy ten moment. Więc tak, ma ogromną paszczę, która kruszy nawet głazy. Hmm. Nadzwyczaj mocny zgryz. Ponieważ jego głowa jest duża, yy, ciężko jest mu ją utrzymać nad plecami. Więc zapewne szoruje nią po ziemi. <laughs> No tak przynajmniej by wynikało z jego fizjologii. No dobra, w każdym razie nasz line niestety nic nie ma, a my szukajmy dalej nowych Pokemonów. O, i proszę bardzo, oto kolejny nowy Pok Sandshrew. Sandshrew jest Pokemonem myszą, którego warto mieć, bo jest to dobry Pokemon w obronie. I ciekaw jestem, czy Confusion go zabije. Ale mi się zdaje, że chyba tak. No, krytyczny na pewno. Boosted Experience i szukajmy dalej. Bo jeszcze są tutaj dwa poki, które bym chciał złapać. I nie jest nim Baltoy. No cóż, Baltoy nam wybuchł, troszeczkę mnie zranił, ale nie jest źle. Celebi jest mocny. I co my tu mamy? Kolejny Sandshrew. A może jednak dla bezpieczeństwa użyłbym Ancient Power. Ach, tak, burza piaskowa szaleje. Wow. Na szczęście wszystkie staty nam rosną i miejmy nadzieję, że jak trafię, zabierze to trochę więcej H P temu Sandshrew.
I niestety nie trafił Celbi. No cóż, muszę go chyba złapać takiego, jakim teraz jest. Chociaż może to nie być łatwe. Tak, a piasek robi swoje. No dobra, próbujmy. Może się akurat uda. I się udało. Mamy Sandshrew. A więc Sandshrew jest, jak to już mówiłem, Pokémon mysz. I tak. Kiedy zwinie się w kulę, może bezpiecznie przyjąć każdy atak. Jego skóra twardnieje, kiedy żyje na pustyni. Więc ten musi być wyjątkowo twardy. Pokémon Ruby i Sapphire mogliśmy jeszcze złapać Sandshrew na ścieżce sto trzynaście. Tutaj już niestety, bo w sumie nawet na szczęście nie możemy, bo to, że nie ma tam Sandshrew, pomaga nam troszeczkę w treningu. O, i od razu mamy kolejnego Pokemona, którego chciałem złapać, a jest nim Cacnea. Tak, tylko bałem się, że Confusion może być trochę za mocny, więc znowu muszę użyć Leppa Berry i odnowić P P dla Ancient Powera Celbiemu. No dobra. Wow, Leech Seed na szczęście nie zadziałał na Celbi. Leech Seed na ataka... Znaczy, jest to atak, który może zabierać strukturę H P, ale nie jest... nie zawsze działa na Pokemonach roślinnych i ptakach. Znaczy, no latających, no. O tak. Wow, było blisko. No dobra, teraz nam pozostaje tylko użyć Pokebola i liczyć, że się złapie. Bo Cacnea jest naprawdę dobrym Pokemonem. W szczególności jego wyższa forma Cacturne i na pewno go sobie wezmę na Battle Frontier. Tak jest! Cacnea nasz. Właściwie nasza, bo to jest ona. I więc tak, Cacnea jest to Pokémon, który... Znaczy Pokémon kaktus. Cacnea żyje na pustyni, gdzie praktycznie nie pada deszcz. Walczy, wymachując swoimi grubymi, kolczastymi ramionami. Raz do roku kwitnie na nim żółty kwiat. Chyba akurat ten raz trwa teraz, bo jak widzimy ma żółty kwiat na sobie. No chociaż w sumie w Pokémon Ruby i Sapphire ten chyba moment trwa, i jeszcze Emerald trwa cały czas, bo Cacnea praktycznie cały czas ma ten kwiat na sobie. No ale dobra. Udajmy się teraz, gdzie się możemy udać? No do Mauville przykładowo, żeby tam w centrum Pokémon zobaczyć nasze nowe Pokémony. I właściwie Pokémony z poprzedniego odcinka, żeby mógł coś o nich powiedzieć. Przy okazji wyleczmy się troszeczkę na szybkiego.
I zobaczmy nasze nowe Pokemony. A więc tak, tu chyba nie ma żadnego z nich. Tu też nie. Ale zaczynają się one tutaj. Tak, bo jeszcze nie wspomniałem o pokach z poprzedniego odcinka. Więc na początek jest to, mamy na początku Electrike'a. Jest to Pokemon elektryczny, który ma zdolność Static. Na jedną ma naturę, która nieco wzmocni mu szybkość, chyba kosztem ataku, co właśnie widzimy. Jest całkiem szybki. I zna cztery ataki: Tackle, Thunder Wave, który paraliżuje, Leer i Howl, który wzmocni mu atak. Całkiem dobry Pokemon do kontestów w kategorii Q. Kolejnym jest Oddish, Pokemon roślinno-latający, trujący, który ma zdolność chlorofil, wzmacniającą szybkość, kiedy mocniej świeci słońce. Ma naturę Relaxed, która chyba doda mu obrony, ale w każdym razie jest to Pokemon dobry w spec ataku. Zna Absorb oraz Sweet Skin, który osłabia unikliwość. No i też może być użyty poza walką, on przyciąga dzikie Pokemony. Czyli nie musimy chodzić, używamy Sweet Skinta i poki same do nas przychodzą. Później mamy... Mm, tego. <laughs> Gulpina, który ma... który jest Pokemonem trującym i ma zdolność Strike Hold, która sprawia, że nie może... że przedmioty nie mogą być mu... No, że nie możemy ukraść mu przedmiotów. O. Ma naturę Quirky, dość rzadka natura, która nic nie dodaje ani nie odejmuje, więc też dobrze. Jest to Pokemon raczej defensywny. Zna tak, zna Pound, Yawn oraz Poison Gas, który może otruć. Dalej mamy Plusle, znaczy Minuna, który ma zdolność minus. Jest to Pokemon elektryczny. No i walka dwa na dwa, kiedy mamy Plusle'ego i Minuna. Yy, rośnie mu siła, kiedy przeciwnik, znaczy no, drugi Pokemon ma zdolność plus. Czyli Plusle. No i to jest właściwie zasadnicza różnica między tymi dwoma Pokemonami. Ta zdolność, kiedy walczą razem, są naprawdę wzmocnione nieźle. Czyli mój Plusle i Minun mają naturę Mild i Adamant. Mają minimalnie różniące się od siebie statystyki i znają te same ataki. Czyli Growl, Thunder Wave, Quick Attack oraz Helping Hand, który wzmacnia w walkach dwa na dwa y, siłę drugiego Pokemona z naszej drużyny. No to było o tych dwóch tyle. Później mamy Illumise. Illumise jest Pokemonem typu Robak, ma zdolność Oblivious, która nie pozwala na zauroczenia, ma naturę Jolly. Jest to Pokemon raczej dość szybki. No i zna Tackle, Sweet Skin, Charm i Moonlight, który leczy H P w zależności od pory dnia. Czyli jeżeli mamy noc w grze, Moonlight leczy nam więcej H P, a za dnia mniej. Odwrotnym atakiem jest Morning Sun, który znowu leczy więcej w dzień, a w nocy mniej. No i Charm jest to chyba też kolejny nowy atak, który mocno obniża atak przeciwnikowi.
Później mamy Seedota, który ma, który jest Pokemonem roślinnym, ma zdolność Early Bird, czyli ranny ptaszek, która sprawia, że wcześnie wstaje. Łagodna natura. Sprawia, że Pokemon jest dobry w special defie, ale słaby raczej w ataku. No i zna jeden nowy atak, prócz, czy Growth chyba też jest nowy. Wzmacnia spec atak, ale Natural, Nature Power. Jest atak, który wciela się w różne ataki w zależności od miejsca. Podobnie jak Secret Power, tylko że Secret Power był ciągle tego samego typu i zmieniały mu się, nie zmieniało mu się siła ataku, ale jakiś narzucany efekt. A tu się zmienia konkretnie atak. Może, może już kiedyś widzieliście na przykład, że w trawie wciela się na przykład w Stone, w Stun Spore, w jaskini w Shadow Balla, czy na, yy, na piasku w Earthquake'a. Naprawdę, całkiem fajny atak. Ale w zależności to, zależy to oczywiście od miejsca, w jakim się znajdziemy. Później mamy Namoa, atak, znaczy Pokemona <laughs> ognisto-ziemnego, który ma również zdolność Oblivious. I tak, o, trzyma Raspberry, raczej w ataku dobry Pokemon i zna Growla, Tackle i Ember. No i mam już dzisiejszy Pokemon z dzisiejszego odcinka, czyli Grimer. Pokemon trujący, który ma zdolność również Spiky Hold. Jest raczej dobry w obronie, znaczy w ataku w sumie. Później obrona, specobrona. No i zna Pound, Harden, Disable i Sludge, z czego Sludge jest chyba kolejnym nowym atakiem typu trującego, który jest całkiem silny i może otruć. Bardzo dobry atak. Później mamy Machopa, który jest dość naiwny, jest to Pokemon typu walczącego, ma zdolność Gust, która wzmacnia jego atak, kiedy cierpi. Czyli na przykład kiedy jest otruty, poparzony lub na przykład owinięty Warpem, Bindem i tak dalej. No jest raczej, raczej silny w ataku Pokemon. I zna Low Kick. Jest to jedyny Pokemon chyba, który zna ten atak i Karate Chop. Chyba żaden inny Pokemon nie zna tych dwóch walczących ruchów. No i później mamy Koffinga z naturą Docile, która sprawia, że wszystko rośnie tak, jak my chcemy. Ma zdolność Levitate, jest to Pokemon trujący. Tak, również zna, znaczy no zna Poison Gas, Tackle i Smog, później pozna na pewno Sludge. Jest to też yy, całkiem silny Pokemon, ale raczej dobry w obronie. No i Spoink, zatwardziała natura, która również nam nic nie daje. Ma zdolność tempo, który, która sprawia, że nie można go oszołomić i jest to Pokemon psychiczny. Raczej dość szybki i dobry w specobronie. Zna Psywave, jest to kolejny nowy atak, który działa różnie. Nie wiem dokładnie w zależności od czego, ale naprawdę raz działa mocno, raz działa słabo, a raz jakby w ogóle nie działa. No a cóż, zna również Other Psybeam oraz Psy-Up, który już mówiłem, co robi. Później mamy Trapincha, który ma zdolność Hyper Cutter, jest to Pokemon ziemny i ma naturę samotną.
Tak, jest to zdecydowanie do-, Pokémon dobry w ataku, lecz niestety nie zna żadnych ataków podlegających pod zwykły atak. Być może w czwartej generacji byłby dobry, ale w trzeciej Bite i Find Attack są to ataki mroczne, więc s-, ataki specjalne. Później mamy Sandshrew, który ma, który jest ziemny i ma zdolność Sand Veil, która zwiększa c-, unikliwość w czasie burzy piaskowej. Jest to dość praktyczna zdolność właśnie, kiedy używamy burzy piaskowej w walce. O, proszę bardzo, i ma przedmiot Quick Claw. Właśnie dziki Sandshrew może trzymać Quick Claw i jest tylko pięć procent szans, że go ma. Więc naprawdę nam się poszczęściło. Jest on raczej dobry w ataku i obronie. Za Scratch, Defense Curl, e, Sand Attack i co ciekawe Poison Sting. Hm. Co robi zatruty atak o uziemnego Pokemona? No i ostatni nowy Pokemon, Cacnea, który ma również zdolność Sand Veil. No i Sand Veil ma taki jakby ukryty atak. Znaczy ukryty... Hmm, jakby to nazwać? Ukryte umiejętności, czyli sprawia, że Cacnea nie jest raniony przez burzę piaskową. Więc jest to też dość ciekawe. Jest to Pokemon typu, yy, trawiastego, dość ostrożny i ma dobry specatak oraz atak. Zna Absorb, Growth, Leech Seed oraz Sand Attack. No i już zostały nam tylko trzy miejsca w tym boksie. I niedługo będziemy musieli przejść na czwartego boksa. Ale to dopiero w następnych odcinkach, więc... Fu. Zakończmy dzisiejszy odcinek, więc zapiszmy grę i zobaczmy, co nas czeka w kolejnym odcinku. W następnym odcinku po raz kolejny udamy się do Trainer Hill, aby podjąć jego trzecie wyzwanie pełne silnych trenerów, które będziemy musieli oczywiście pokonać. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku, więc żegnam się z wami. To cześć.